Boję się, że Słupsk doczeka się własnego Komendy Pomorskie, oskarżony o zabójstwo. Adwokat. Boję się, że Słupsk doczeka się własnego Komendy. Piotr, oskarżony o zabójstwo, jest w areszcie od listopada 2018 roku. Jego obrońca twierdzi jednak, że śledztwo od początku było niewłaściwie prowadzone. Boję się, że Słupsk doczeka się własnego Tomasza Komendy, mówi adwokat Bartosz Fieducik. Opinia publiczna żyje w przekonaniu, że oskarżony jest zabójcą, a powinna się dowiedzieć, co naprawdę się wydarzyło. Dobro wymiaru sprawiedliwości wymaga, by o tej sprawie mówić otwarcie, ponieważ temu człowiekowi dzieje się krzywda, twierdzi Bartosz Fieducik, cytowany przez Głos Pomorza. Chodzi o proces, który toczy się przed Sądem Okręgowym w Słupsku. Prokuratura oskarżyła Piotra O. O zabójstwo Jacka B. Oraz inne przestępstwa, kradzież samochodu, prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości, wywieranie groźbą wpływu na zeznania świadka. Do zabójstwa doszło w listopadzie 2018 roku w hotelu Słupsk. Prokuratura twierdzi, że Piotr O. pobił 45-letniego Jacka B. A potem przywiązał telewizor kineskopowy kablem do szyi pokrzywdzonego i wypchnął go z trzeciego piętra na dziedziniec budynku. Motywem miała być rywalizacja o kobietę. Jak przypomina Głos Pomorza, proces toczy się z wyłączeniem jawności na wniosek prokuratora. Oskarżony i jego obrońca domagali się jednak jawnej rozprawy. Poza tym, sąd kilka razy przedłużał już tymczasowy areszt Piotrowi O. A ostatnio, ponieważ minęły już 2 lata pobytu w areszcie, zrobił to sąd apelacyjny w Gdańsku. Efekt? Obserwatorem procesu jest teraz Helsińska Fundacja Praw Człowieka, do której zwrócił się adwokat oskarżonego.